Było dobrze. Naprawdę dobrze. Ci pisarze mieli swoją niszę, gatunek, w którym błyszczeli, wiernych fanów, którzy czekali na każdą nową książkę jak na ostatni odcinek ulubionego serialu. I wtedy coś im strzeliło do głowy. Zmienili kurs. Zamiast dalej eksplorować bezpieczne wody kryminału, fantastyki czy romansu, odbili literaturę młodzieżową, science fiction, w obyczajówkę, w o zgrozo, poezję. Czy wyszło im to na dobre? Różnie. Czasem była to literacka reanimacja kariery, czasem kontrolowane lądowanie, a czasem spektakularna katastrofa. Ja jestem Wybredna Maruda, a my przyjrzymy się autorom książek, którzy postanowili pójść ze swoim artystycznym dorobkiem w inną stronę. Niektórzy zabłądzili tylko na chwilę, inni chyba do dzisiaj nie wrócili, ale nie dla każdego było to zbłądzenie. Część z nich na tych zmianach naprawdę dobrze wyszła, a wielu z nich po prostu udowodniło swoją wszechstronność, tworząc w dziesięciu różnych gatunkach. Możecie teraz zapauzować wideo i napisać w komentarzu, jak myślicie, o jakich nazwiskach za chwilę wspomnę. trzy, dwa, jeden, lecimy. Remigiusz Mróz. Początkowo król polskich thrillerów i kryminałów, człowiek, który pisze szybciej niż my czytamy blurby. Rozsławiła go seria z Chyłką i Ekspozycja, ale potem rozwinął skrzydła i zaszalał. Science fiction jest. Powieści młodzieżowe z elementami romansu są. Pseudonim i literatura piękna? Owszem, Jakub Jarno, te dramy już omawialiśmy na kanale, linki zostawię w kartach i w opisie. No cóż, Mróz wie, że trzeba być wszędzie. Dosłownie wszędzie, nawet w swoich własnych serialach. Rebecca Yarros. Czwarte skrzydło wyniosło ją na szczyty fantastyki romantycznej, romantazy, ale zanim smoki weszły na scenę, pisała klasyczne romanse, niemal militarne, do których teraz wraca. Takie z traumą, z dramatem i emocjami jak z telenoweli. Teraz ma dwie publiczności i każda trochę się dziwi, że ta druga istnieje. Marie Lu zaczęła jako gwiazda dystopii młodzieżowej, legenda Malfetto Warcross, ale ostatnio poszła w młodzieżowe obyczajówki. Gwiazdy i cienie to delikatna historia w duchu coming of age z muzyką w tle. I co na to fani science fiction i rebelii? Część to kupiła, część wzruszyła ramionami. Goodreads pokazuje średnią trzy i osiem, nie jest źle, no ale to już nie jest to samo. Bridgid Kemmerer. Listy do utraconej, łamiąca serce obyczajówka o żałobie, a potem A Court So Dark and Lonely, retelling Pięknej Bestii z magią, walką i obowiązkowym trójkątem miłosnym. I jeszcze na przekór nocy. Fani obydwu serii mogą się nigdy nie spotkać na tym samym czacie. Chyba że u mnie w komentarzach. Tahereh Mafi zaczynała z przytupem. Dystopijna seria Dotknij mnie to jest jazda bez trzymanki, supermoce, romanse, wewnętrzne monologi o drgających rzęsach i metafory, które czasem nie znały granic. A potem bam! Mafi nagle serwuje obyczajówkę o muzułmańskiej nastolatce w U S A i zamiast dramatycznych całusów w bunkrach jest szkolna rzeczywistość i trudne pytania o tożsamość. Fani byli w szoku, ale niektórzy stwierdzili, że to jest naprawdę dobre. Leigh Bardugo. Grishaverse to był hit. Darkling, magia, mroczne moce, Kaz Brekker z wronią laską i fani tworzący fanfiki szybciej niż Netflix zdążył nakręcić i anulować ekranizację. I wtedy Bardugo odpaliła Dziewiąty Dom. Zamiast młodzieżowego fantasy, mroczne tajemnice, tajne stowarzyszenie I śmierć za rogiem. Z fantasy młodzieżowych przeskoczyła na fantasy pełne trupów, przekleństw i egzystencjalnych pytań, ale to nie wszystko, bo przecież teraz dostaliśmy Familiar. Powieść o szesnastowiecznej Hiszpanii i prześladowaniach religijnych, jeżeli dobrze zrozumiałam opis. Także część czytelników z Bardugo została, część uciekła, no ale szacunek za odwagę i tak się należy. Naomi Novik. Na początku były smoki, steampunkowe smoki, Napoleon, wojna i skrzydlate bestie, a potem Novik zrzuciła balast i napisała Wybraną. Baśń jakby napisana przez kogoś, kto dorastał na słowiańskich legendach i herbacie z miodem. Z militarnej fantastyki do mrocznej, magicznej sielanki i to zadziałało, nawet zaskakująco dobrze. Stephenie Meyer zaczęła od Edwarda, Belli i błyszczących wampirów. Zmierzch był światowym zjawiskiem, memy, fani, wojna, Team Edward kontra Team Jacob, a potem Meyer stwierdziła dość nastoletnich uniesień, czas na thriller szpiegowski. Chemik to historia agentki pełna broni, pościgów i konspiracji. Niektórzy fani zrobili wielkie oczy, inni tęsknili za wampirami, no ale Meyer pokazała, że potrafi więcej niż opisać pięćdziesiąt twarzy Edwarda. John Green, człowiek, który sprawił, że pół świata płakało przy Gwiazd naszych wina. Spec od inteligentnych nastolatków z egzystencjalnym kryzysem, a potem Green napisał non-fiction. Antropocen to jest zbiór esejów o ludzkości, kulturze i dietetycznej coli. Fani spodziewali się kolejnego złamanego serca, a dostali filozofię w popkulturowym opakowaniu. Zaskoczeni? No Rachel. Lauren Kate, autorka anielskiej sagi Upadli, gdzie nieśmiertelna miłość ściera się z biblijnymi motywami. A potem niespodzianka i przeskok do obyczajowych, romantycznych powieści dla dorosłych i to jeszcze od wrogów do kochanków w światku wydawniczym, no bo pewnie wannabe Emily Henry ze swoim Book Lovers. Tarryn Fisher, autorka, o której często mówię, że się jej boję i <laughs> naprawdę nie wiem, co ona ma w głowie, bo napisała Margot czy Bad Mommy, czyli książki, gdzie nikt nie był do końca normalny i wszyscy coś ukrywali, a związki wyglądały jak emocjonalne pole minowe. Do tego oczywiście zawsze wielkie plot twisty. No a w międzyczasie pojawiła się spokojna z pozoru bogini niewiary, skupiająca się raczej na naszej ludzkiej psychice i takim psychologicznym romansie, trochę toksycznym, ale zawsze. Aleksandra Świderska. Zaczęło się od serii kryminałów Mgławersum, które wyróżniał fakt, że tam w zasadzie to nikt nie jest hetero, a policyjni profilerzy płci męskiej romansują z przestępcami płci męskiej. Po czym dostaliśmy razem z Szeptem młodzieżówkę, również z queerową reprezentacją, ale jednak delikatną młodzieżówkę z mnóstwem szkolnych i miłosnych dram. Co ciekawe, te dwie serie się łączą, one pochodzą z jednego uniwersum i mijamy się tam wzajemnie z różnymi postaciami. Zmiana gatunku to trochę jak zmiana fryzury. Może być odświeżająca, może być błędem, który naprawiamy przez pół roku. Niektórzy autorzy wyszli z tej zmiany silniejsi, inni poturbowani recenzjami, ale jedno jest pewne, pisarstwo to ciągła ewolucja, a my czytelnicy mamy prawo kręcić nosem i tęsknić za starym, dobrym stylem, ale też czasem zaskoczyć się, że ta nowa książka jednak siadła. Podrzućcie mi inne tytuły, które pasują do dzisiejszego zestawienia, albo nadróbcie te inne filmy tu podlinkowane i w opisie i do zobaczenia.